Witam Was, moi drodzy, serdecznie na kanale MORFFISHING. Dzisiaj w końcu na kanał wjeżdża pierwszy film, można powiedzieć, z unboxingu paczkowego. A nie może być chyba lepszej okazji i sytuacji, gdyż niedługo zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a w zasadzie za tydzień czeka nas Wigilia, więc wielu z Was znajdzie na pewno wymarzone prezenty od Waszych żon. A propos żon, dzięki mojej żonie dzisiaj wjechała do mnie paczka od sklepu Fishing Store. Jest to produkt popularny ostatnimi czasy na naszym rynku. Chodzi tutaj o tajemnicze, magiczne pudełko. Dlaczego tajemnicze, dlaczego magiczne? Nazwa pudełka nazywa się Mystery Fishing Box. Jest to zestaw złożony przez sklep Fishing Store, w którym tak naprawdę nie wiemy, co znajdziemy. Mamy kilka różnych wersji do wyboru. Mamy wersję na sandacza, szczupaka, okonia, dużego szczupaka, kleń, jaź i chyba jeszcze jakieś ryby są do wyboru. A przedział cenowy tych pudełek jest od 99 zł, 149, 199 i 299. I dlatego dzisiaj otwieramy właśnie najdroższe pudełko za 299 zł, a jest to pudełko na okonia. Dlaczego na okonia? Od stycznia sezon ochronny na szczupaka, więc można powiedzieć, że jest to wymarzona i idealna pora, aby właśnie takie pudełko sobie zamówić. Taka mała podpowiedź dla innych żon, jeśli nie wiecie, co mężom kupić, coś takiego naprawdę może sprawić im radość. Tym bardziej, że ciężko trafić w gusta męża wędkarza, a moja żona przeszła wszystko <laughs> i postanowiła takie pudło. Cenę zdradziła, więc wiem, że tu jest Mystery Fishing Box za 299 zł na okonia. No i nie pozostaje nic innego, jak otwierać i sprawdzać, co to jest i co w nim jest. Pora otwierać pudełko. Jeśli na nagraniu będą jakieś szumy czy jakieś rozmycia, to nie dziwcie się, nagrywam u siebie w domu dzisiaj. Na rybach nie byłem. Otwieramy nasze magiczne, tajemnicze pudełko. Przyznam szczerze, że czuję się jak małe dziecko. <laughs> I teraz rzecz najważniejsza. Otwieramy pudełko, co tam będzie. I co my tu mamy? Pierwsza rzecz, która jest dołączona do Mystery Fishing Boxa, jest to informacja ze sklepu Fishing Store. Dziękujemy za zakup zestawu na okonie. Masz przed sobą starannie wyselekcjonowane, sprawdzone i łowne przynęty, obok których nie przepłynie obojętnie żaden drapieżnik. Teraz wystarczy tylko wziąć wędkę i iść nad wodę. Połamania. A z tyłu jest jeszcze informacja odnośnie wszystkich przynęt, które znajdują się w tym boksie. Bardzo fajnie jest to rozpisane łącznie z cenami. Gdybyśmy chcieli sobie coś dokupić, od razu mamy cenę, ile co kosztuje. Bardzo fajna rzecz. A tutaj dodatkowo mamy dalszą część tej pierwszej strony. Jest informacja, ile zaoszczędziliśmy. Polega to na tym, że gdybyśmy chcieli kupować te przynęty osobno, musielibyśmy zapłacić o 25 zł i 84 grosze więcej, tak jak w przypadku tego boksika. Dalej mamy dwie naklejki. Naklejka sklepowa Fishing Store oraz naklejka przedstawiająca box, który zakupiliśmy. Tutaj jest akurat Perch Box, czyli okoń. Na skrzynkę sobie nakleję oczywiście. I już widzę, że mamy tutaj naprawdę masę przynęt. Mam nadzieję, że będzie widać w tym kiepskim świetle tutaj wszystko. Może ja sobie to pudełko wezmę tak na bok, żebyście lepiej widzieli. Mamy tak. Mikado Sensual, małe agrafki w rozmiarze XS, 10 sztuk. Tutaj mamy przynęty od firmy Fish Up, przynęty nawilżone zapachem, który ma dodatkowo wabić okonie. Bawić. No w sumie bawić też się z tą przynętą mogą. Tutaj mamy 2,5 rozmiar tych przynęt. Kolor taki zielonkawy, bym powiedział, z seledynem coś, może tak w tym świetle widać, ale w każdym bądź razie na pewno będę sprawdzał nad wodą. Kolejne fish upy, również 10 sztuk, takie robaczki można powiedzieć, mniejsze, dwójeczki, jeśli chodzi o rozmiar, też nawilżone substancją. Też na bok weźmiemy. Kajteszki oczywiście nie może zabraknąć ich, 10 sztuk, chyba też tutaj jest ich w zestawie. Rozmiar dwójeczka, takie perłowe, taka można powiedzieć imitacja uklei, bym wręcz powiedział. Bardzo skuteczne, już widzę, że naprawdę przynęta będzie łowna, dlatego że na swoich wodach lubię właśnie tego typu kolorystykę używać. Więc na pewno się sprawdzą. I co my mamy tutaj? Jerkbaita od firmy Rapala. Bardzo fajna imitacja, bym powiedział, takiej płoci wręcz. No wygląda znakomicie. Później te wszystkie przynęty, które tutaj są, rozłożę na białych kartkach, żebyście po prostu widzieli, jakie gumki, jakie przynęty są, bo jednak w tym kolorze może to nie wyglądać idealnie.
Woblerek na razie na bok. Kolejna rzecz, obrotówka Lucky John od Bonnie Blade z czerwonym włosiem na kotwiczce. Kolor obrotówki, nie wiem czy zauważycie, czarno-czerwony. Bardzo polecany kolor, jeśli chodzi o słoneczne dni. Okonie lubią atakować takie przynęty, takie obrotówki. No i Manyfika już tutaj widzę. Wirujący ogonek. Posiadam kilka takich już wirujących ogonków, spinmady popularne. I przymierzałem się kiedyś do zakupu tego Manyfika. Cena chyba nie jest mała, bo ten to jest akurat od Manyfika chyba ponad 20 zł kosztuje, więc na pewno będę z tego korzystał. Lecimy dalej. Mikado, przynęty, kopytka w kolorze fioletowym z takim brokacikiem zielonym. Tutaj jest ich 5 sztuk. Uwielbiam łowić na kopyta. Właśnie takich wielkości troszeczkę większe. Używam głównie z firmy Relaxa w kolorach zbliżonych do natury. Jakieś tam białe, białe z czerwonym, z czarnym. Dlatego te również będę używał, bo naprawdę uwielbiam na tego typu przynęty wędkować. Nie tylko na okonia, ale i na szczupaka. Lecimy dalej. Mnóstwo, mnóstwo przynęt. I jeszcze raz mnóstwo. Co my tu mamy? Fajnie, że przynęty są popakowane w takie woreczki, przez co te bardziej jaskrawe, takie jak seledynowe, nie będą nam po prostu odbijały kolorystycznie od tych innych przynęt. Nie będą nam przynęty jaskrawsze się brudziły od innych kolorów. Doskonale wiecie, jak to czasami wygląda. Może nie będę wyjmował wszystkich, dlatego że jak już rozłożę Wam na tą kartkę, to będzie to o wiele lepiej widoczne. Widzę tutaj sporo przynęt ze stajni Westina, AbuGarcia. Tutaj mamy naprawdę tutaj tych seledynowych, zobaczcie, ile tutaj ich jest. Jakieś tu jeszcze robaczki, proszę bardzo. Też lubię na te przynęty łowić, bardzo skuteczne na okonia. Savage Gear, kanibale 7 cm, no super, no jak okoń na to nie weźmie, to <laughs> zobaczcie, no rewelacja. Też miałem sobie kupować kiedyś, bo nie mam w ogóle w swoim arsenale takich przynęt. Widzę i tutaj i Foxa sporo jest. Moja ulubiona firma spinningowa, jeśli chodzi o gumki. A tu też zobaczcie, no na to muszą brać ryby. Widać, że ten boks jest naprawdę starannie przygotowany. Nie jakieś pierwsze, lepsze, wrzucone przynęty zapakowane i niech się kasa zgadza, wysyłamy i mamy z głowy. Tylko naprawdę widać, że chłopaki przykładają się do tego, aby te boksy wyglądały jak wyglądają. Tutaj już troszeczkę większe przynęty w bardziej stonowanych kolorach, zbliżonych do natury. Naprawdę wygląda to super. No zaraz to wszystko porozkładam. Zobaczcie, no. Na to muszą być brania okoni. Myślę, że to jest Tak naprawdę o wielu przynętach nawet nie wiedziałem. Niektóre widzę po raz pierwszy, gdyż za okoniami głównie łowiłem na obrotówki. Gumowe przynęty stosowałem sporadycznie. A tutaj ten sezon przyszły naprawdę będę intensywnie od stycznia za okoniem chodził, więc na pewno wszystko będzie wykorzystywane na moich kolejnych filmach. Co tutaj jeszcze mamy? Dwa zestawy główek jigowych w rozmiarze 4 i 1, jeśli chodzi o haki, natomiast waga główek 3 gramy. Mamy tutaj łącznie 6 sztuk. O, tu są jeszcze jakieś przynętki. Myślę, że do dropshota będą rewelacyjne. Rewelacyjne. Sporo przynęt tutaj będzie też do bocznego troka. Widzę, naprawdę jest w czym wybierać. Uwielbiam tego typu kolorki. Kolorki brokatowe, róż. Bardzo fajnie sprawdzają się w takich zbiornikach, gdzie ta woda jest mętna. Okonie uwielbiają tego typu przynęty. No naprawdę, testów będzie mnóstwo. Mamy tutaj jeszcze kolejną kartkę. Pokaż innym swoje zakupy i zgarniaj nagrody. Wrzuć na Instagram lub Facebook zdjęcie swoich zakupów z tą ulotką. Oznacz je fishingstorepl i zyskaj szansę na nagrodę. Raz w miesiącu wybierzemy naszym zdaniem najciekawsze zdjęcie, którego autor otrzyma od nas przynęty za minimum 50 zł. Więc jeszcze taka fajna dodatkowa opcja na zgarnięcie przynęt. Jakby to powiedział typowy Janusz. Dlaczego kurwa tylko 50 zł? Mogłyby już tę stówę dorzucić. <laughs> Oczywiście żartuję. Podsumowując, mnóstwo przynęt. Już Wam pokazuję, jak to wygląda z pojedynczymi sztukami. Box warty, naprawdę warty pieniędzy. Będę miał co od stycznia robić, już się nie mogę w sumie doczekać. Tak to wygląda. I lecimy. I podsumowujemy boksa. Przynęt bardzo dużo gumowych. Cała masa, naprawdę. Ja sobie później to podliczę dokładnie i powiem Wam, ile tutaj jest. Mikado, Westin, Savage Gear, Kanibale 7 cm, AbuGarcia, naprawdę tych przynęt jest sporo, kajteszki też, fish-upy, więc jest w czym wybierać. Myślałem, że jakieś czeburaszki <laughs> znajdę, ale akurat w tym boksie nie trafiłem, w niektórych są. Czeburaszki właśnie do takich przynęt będę musiał zakupić. Bardzo dużo fajnych przynęt w fajnych kolorach, praktycznie na mętną wodę. Choć od stycznia myślę, że już ruszę za tym okoniem, niedługo kartę będę opłacał, to może nagram jeszcze odcinek, jak to wygląda u nas dokładnie z opłatami. Mówię tutaj o okręgu radomskim, jak sytuacja będzie wyglądała na 2021 rok, ale o tym jeszcze Pewnie wspomnę. No i moi drodzy, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego, żebyście znaleźli jak najlepsze przynęty wasze wymarzone pod choinką, kołowrotki, wędki, co tam tylko Wam ten święty Mikołaj przyniesie. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Osoby nowe oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, gdyż tych filmów po nowym roku będzie cała masa. A plan na nowy rok jest taki, już może teraz zdradzę, że niedługo zakupię łódkę, taką z prawdziwego zdarzenia, więc będziemy jeździć po wielu wodach i będziemy poszukiwać wielu drapieżników, ale i nie tylko, bo będę chciał też z tej łódki pokarpiować. Dlatego osoby nowe zachęcam do subskrypcji. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie, MORFFISHING.